Elo Państwu wszystkim! Dziś jak co weekend przetestujemy różne sprytne i miejmy nadzieję, że również przydatne, popularne lifehacki z TikToka. I będą pochodziły one z naprawdę rozmaitych kategorii, bo dla przykładu zobaczymy, jak zrobić własną, piękną, ozdobną szklankę z butelki, która została nam po imprezie. Z racji tego, że zaczął się sezon na grilla, sprawdzimy również przepis na coś nietypowego i pysznego. I przekonamy się również, czy da się wydostać z zamkniętego pomieszczenia za pomocą spinacza do papieru. To wszystko, a nawet jeszcze więcej zobaczycie w dzisiejszym odcinku, więc jeżeli lubicie lifehacki, strzelcie tutaj łapkę w górę, a jak będzie 25 tysięcy łapek w górę pod tym odcinkiem, to jak będzie 25 tysięcy łapek w górę pod tym odcinkiem, to w kolejnym robię fikołka. Macie na to moje słowo. Pompujcie łapy. Zostawcie sobie również subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by być na bieżąco z takimi i kolejnymi odcinkami i zobaczyć, czy na przykład w kolejnym strzelę fikoła i by dostać się do naszego Hall of Fame, czyli do Galerii Sław osób, które zasubskrybowały ten kanał po poprzednim odcinku. Wy też możecie się tu znaleźć. Wystarczy tylko strzelić suba i mieć odrobinę szczęścia. Po gry w fajnych cenach zapraszam do linku w opisie na g2a.com. A teraz zaczynamy! Fikołek za 25 tysięcy łapek to bardzo uczciwa cena. Lifehack numer 1 może zabrzmieć jak typowy studencki posiłek, ale za to będzie to typowy studencki posiłek w wersji premium, bo nazywa się on gofry z zupki chińskiej. Tak, weszliśmy na poziom gofrów z zupki chińskiej. To już nawet nie są parówki w czajniku, to są gofry z zupki chińskiej. Zobaczmy, jak się je robi. Mamy niezwykle szczęśliwą panią, zupkę chińską i gofrownicę. Makaron wkłada sobie do gofrownicy, a teraz pokazuje, że ma być ugotowany. Wbite dwa jajeczka, do nich wsypuje przyprawę, następnie miesza i co, wleje to, wlewa to do gofrownicy, zaciska gofrownicę i wychodzi... Ej, to wygląda całkiem nieźle. I to wyglądało nawet, jakby miało chrupać. Pytanie, jak to będzie smakować. Dobra, przekonajmy się. Potrzebujemy zupki chińskiej, smak do wyboru. Jajek, kilku naczyń, sztućce też mogą się przydać. No i oczywiście jeszcze gofrownicy oraz zagotowanej wody. Zaczynamy od tego, by przygotować sobie jedną miskę i wybrać smak naszej zupki. Którą, Przemo, wybierasz?
Pomidorową.
Pomidorową. I to mi się podoba. Szybka decyzja i na szybko robimy. Otwieramy sobie zupkę, wrzucamy makaron. Wow. I wlewamy sobie gorącą wodę, tak by nasz makaron stał się miękki. Jeżeli macie nakrycie, można nakryć, jeżeli nie, to wystarczy poczekać kilka minut. My poczekamy, a w międzyczasie przygotujemy sobie drugi element, czyli naszą posypkę, którą zmieszamy razem z jajkami. Do miski, tak jak na filmiku, wbijamy sobie... Oj, ciężko to rozbić. Może tu? Jedno jajko, drugie jajko. Teraz wsypujemy przyprawę. Oj, pomidorowa mogła być dobrym wyborem, powiem ci, bo będzie naprawdę ładny kolor. Teraz wszystko elegancko musimy zamieszać. O, coś się nie chce rozpuszczać. A nie, dobra, jest git. I przyprawa elegancko rozpuściła się w jajkach. Ten kolor na pewno będzie dobry. Teraz podpinamy sobie naszą gofrownicę.
Nastawiamy na niej pełną moc, tak żeby nam się dobrze rozgrzała. Teraz sprawdźmy nasz makaron. No i makaron jest już mięciutki. Nie chcemy mieć w środku za dużo wody, więc wezmę sobie talerzyk. Na niego położę kilka papierowych ręczników, tak żeby nam się po prostu odsączyła. I wyjmuję w tym momencie nasz makaron na ręczniki. Ale ładnie napęczniał, patrzcie jaki mięciutki. No i elegancko, widzowie, elegancko. No i teraz przechodzimy do części właściwej. Dokładnie tak samo jak na filmiku, przerzucamy makaron do naszej gofrownicy. Ło! Ale groźnie zasyczało. Najlepiej to by było tak, jakby nam wyszło na zewnątrz chrupiące, a w środku mięciutkie. Czy jest na to szansa? Nie wiem, nie wiem. Przekonamy się zaraz. Dobra, ułóżmy sobie ładnie makaron. Raczej nie będziemy układać na całości, bo lepiej, żeby wyszły takie, wiecie, grube i potężne. Ułóżmy sobie takie 3/4. Okej, ładnie poukładane. Myślę, że tak będzie git. No i co? Teraz pozostaje wsypać, znaczy wlać naszą mieszankę przyprawy razem z jajkiem. Ło! Satysfakcjonująco to wygląda, muszę przyznać. Jeszcze troszeczkę tutaj widelcem podociskam tak, by ułożyła nam się ładnie w środku. Zespoimy ją z makaronem. No i chyba jest gituwa, więc teraz zamykamy gofrownicę i gofrujemy naszą zupkę chińską. Nie sądziłem, że kiedykolwiek powiem coś takiego w życiu. Ej, to zaczyna ładnie pachnieć. Dobra, dajmy temu kilka minut. I to chyba już pachnie naprawdę cudownie. A teraz mam nadzieję, że jesteście gotowi. Uwaga, uwaga. I... Patrzcie na to! <laughs> Gofry z zupki chińskiej. No, gofry z zupki chińskiej. Wyjmijmy to na talerz. O kurczę. Ej nie, zostawmy je na jeszcze moment, żeby były bardziej chrupiące. Już widać, że się zrobiły, ale jeszcze sekundka i już powinno być git. Patrz ryba, jak to wygląda.
Nie wygląda źle, faktycznie.
Wygląda sztos, co ty gadasz, gościu? Dobra, zdejmujemy to. O, teraz zrobiły się sztywniejsze. Patrzcie na to. Doskonała tekstura. Ej, wyszły w jednym kawałku i patrzcie, nawet nam wyszła całość. No cóż, tak z tej strony? Tak, z tej strony, trochę bardziej makaronowo. Łuki, testuj. Powiedz, czy smakuje bardziej jak gofry, bardziej jak zupka i czy w ogóle smakuje?
Ej, no pachnie git, jakby... Nawet nie pachnie to zupą, tylko jakimś mięsem takim.
No, bez kitu, trochę jak smażone mięsko.
No pachnie git, widzowie, pachnie git i uwaga, no gorące jest. Ale przetestuję dla was.
Cóż za poświęcenie.
Niedobre.
Niedobre?
Nie.
Dobra, ja muszę też zobaczyć. Jak on mówi, że niedobre, ja sobie urwę kawałek. Widzowie, tylko dla was mogę jeść węglowodany. Jest ciekawe? Nie mogę powiedzieć, że to jest dobre. Smakuje dziwnie, no. W sensie, to działa, więc lifehack zaliczony. Da się zrobić gofry z zupki chińskiej. Na pewno jest to jadalne. A czy jest dobre? Musicie spróbować. Nie jest najgorsze, jest jadalne i myślę, że jeżeli coś takiego zrobicie, na pewno zaskoczycie waszego ziomka. Czas na jedną z rzeczy, którą obiecałem wam we wstępie, mianowicie jak zrobić ozdobną szklankę Z pustej szklanej flaszki. No to zobaczmy. Mamy piękną niebieską flaszkę. No grzechem byłoby wyrzucić jakieś narzędzie. I chyba tam był jeszcze papier ścierny. Krok pierwszy, zdejmujemy etykietę. Następnie przyklejamy narzędzie do jakiegoś kubka albo do czegoś. A, po to, żeby sobie równo tym narzędziem obrysować. No dobra. Potem polewamy wrzątkiem, potem zimną wodą i ona strzeli zaraz. Jeszcze raz wrzątkiem, pyk! No i poszła w miejscu tym właśnie takim obrysowanym. A, i papier ścierny jest po to, żeby sobie wygładzić, żeby nikt sobie ust nie skaleczył. Ej, to dobrze wygląda. Nie, stop! To wyglądało super! Widzieliście te drineczki? Dobra, chcę to zrobić i miejmy nadzieję, że nam się uda. Potrzebujemy szklanki lub kubeczka, taśmy klejącej i specjalnego narzędzia do cięcia szkła. Takie narzędzie kupicie w dowolnym sklepie budowlanym, kosztuje około 2 dyszek. Oprócz tego szklanej flaszki, która mogła zostać z imprezy, albo innej szklanej flaszki, która też mogła zostać z imprezy, no bo przecież nic się nie może zmarnować. Dodatkowo zbiornika z zimną wodą, zagotowanej wody w czajniku oraz miski, do której będziemy to wszystko zlewać. No to co? Próbujemy! Zaczynamy od tego, by ustawić nasze narzędzie do szklanki, a następnie przykleić je za pomocą taśmy, tak by stało solidnie w jednym miejscu. Tak powinno być ok. No i trzyma się sztywniutko. Ok, teraz bierzemy pierwszą flaszkę, trzymamy ją w jednym miejscu i przesuwamy po niej tak, by utworzyło się takie obrysowanie, nacięcie, coś w tym stylu. Bo to właśnie będzie taki słaby punkt, w którym szkło powinno pęknąć pod wpływem różnicy temperatur. Oby. Martwi mnie to, że na tej flaszce są takie wyżłobienia i tamten nożyk niestety nie dociera. No ale może nie pójdzie źle. Zobaczymy. Na wszelki wypadek przejadę jeszcze raz dookoła i to powinno wystarczyć. Kiedy przyjrzymy się bliżej, to na butelce widać nacięcie. Jednak są takie miejsca jak to, gdzie to nacięcie, no tak nie do końca dochodzi, ale na szczęście mamy drugą flachę. No i może tutaj pójdzie nam trochę łatwiej. O, tu można nawet głębsze te nacięcia zrobić. Elegancko. Największy problem jest tutaj na rogach, ale może jakoś kurczę strzelą. Okej, powiedzmy, że tutaj to też wystarczy. No to co? Tak jak nacinaliśmy, tak lecimy. Zaczynamy od czarnej. Najpierw musimy oblać ją gorącą wodą. Uwaga, uwaga. Zaczynamy oblewanie. I teraz musimy oblać ją zimną wodą, tak by szkło pod wpływem różnicy temperatur zaczęło się... Co się zaczęło? Zaczęło skurczać i rozkurczać i pękać, ale jak na razie to się nie dzieje. O nie! Dobra, tam polewali dwa razy, więc my też polejmy drugi raz. Chociaż tam mogli polewać dużo razy i mogli to ukryć cięciem, co nie? A może mamy za małą różnicę temperatur? A może za słabo naciąłem? Czekajcie, zagotujemy wodę ponownie, tak by ta była naprawdę na maksa gorąca. Okej, świeżo zagotowana woda, więc szybko, zanim wystygnie, porządnie rozgrzejmy butelkę dookoła. Będę lał małym strumieniem, ale spróbuję lać trochę dłużej. No tym razem musi się, kurczę, udać. Powiem wam, że już tutaj czuję, że ta butelka jest naprawdę solidnie nagrzana. Pytanie tylko, czy sama zimna woda z kranu nie będzie za zimna? Uwaga!
O! Słyszeliście to? Zaczęła iść, zaczęła pękać. Czy strzeli do końca? Haha! O! Wait! Moment! Tutaj w jednym miejscu coś poszło nie tak, bo został nam taki rożek. Czekajcie, spróbuję klepnąć łyżką i go odłamać. Ha! Udało się! Dobra, ta krawędź nie jest zbyt prosta, nie jest też gładka, ale spróbujmy użyć papieru ściernego i spróbujmy to jakoś wygładzić. Tak jak Przemo powiedział, timelapsik.
I have a dream, that's all I need.
I gotowe, krawędzie wygładzone, szklanka przepłukana, a w tym momencie nawet wytarta, a prezentuje się właśnie tak. No i mamy tutaj nawet ładny napis. Polska legendarna marka szklanek oczywiście. I mimo tego, że te krawędzie są nierówne, to ma to trochę swój urok, bo to wygląda, jakby była, nie wiem, wyrzeźbiona w lodzie, ale mamy jeszcze jedną próbę, więc spróbujemy na szybko zrobić również drugą sztukę. Sekundka. I tak jak wcześniej, polewamy gorącą wodą, długo i powoli. Okej, chyba jest dostatecznie gorąca, więc teraz na szybko terapia wstrząsowa, zimna woda. Tam zajęło to 3 próby, więc tutaj też dajmy szansę. Tutaj te narożniki nie są ponacinane, to tutaj będzie właśnie o tyle ciężej. Okej, i potężna moc różnicy temperatur! O! Słyszeliście, prawda? Oj, to jedno pęknięcie jest niepokojące. Okej, udało się, ale znowu wyszło dziwnie, patrzcie! Tutaj chyba za płytko naciąłem i no nie do końca złamało się tam, gdzie miało, więc ta szklaneczka... No, tutaj by było trochę ciężej, żeby wyszła tak ładnie, no bo tu już uszczerbiło nam się niestety za dużo. Ale dobra, jedna powiedzmy, że wyszła, więc dajcie mi sekundkę, sprzątnę to i testujemy. Szklaneczka wygładzona, umyta, to teraz trzeba ją napełnić. Nalewamy sobie kolki, zobaczmy, jak będzie wyglądała z napojem w środku. No, wygląda dość zacnie, powiedziałbym. Więc teraz, szanowni widzowie, okularki na nos, przypominam, smieszneciuszki.pl, takie okularki, takie koszulki, takie bluzy, takie spodnie i wasze zdrówko. Okej, nie drze w usta. Nie czuję, jakbym miał się zaciąć, spróbuję jeszcze z drugiej strony. I moje usta są całe, kolka wypita, a nasza szklaneczka jak najbardziej działa. Ten lifehack jest zdecydowanie zaliczony. Didu, didu. <laughs> Czas spełnić kolejną obietnicę z początku odcinka i jeżeli w tym momencie jesteście na grillu albo zamierzacie w niedługim czasie wybrać się na grilla, to to prawdopodobnie bardzo wam się spodoba, bo ten lifehack nazywa się mięsko na patyku z grilla o smaku kepsa i widziałem z tym naprawdę wiele filmików i uwierzcie mi, to jest wspaniałe. Musicie to zobaczyć. Mamy mięsko mielone wsadzone do butelki po coli. Wkładamy patyk i wyciskamy i wychodzi coś takiego. Teraz kładziemy to na grilla, opalamy ogniem. Ojejku, ojej, jak to dobrze wygląda. To nawet długo nie zajęło w oglądaniu. Ileż może zająć zrobienie tego? Z 5 minut? Miejmy nadzieję, bo jestem strasznie głodny. Robimy to! Wszystko, czego potrzebujemy, jest już na stole, czyli po kolei nóż, Cebula, czosnek, mięso mielone, drewniane patyczki, talerzyki, przyprawa do gyrosa, bo miało być o smaku gyrosa, w sensie kebaba, ale to będzie git. A oprócz tego szklanka, plastikowa butelka i nożyk do cięcia. Zaczynamy od cebuli. Przekrawamy sobie ją tak, by zostały nam jakieś 2/3 i siekamy w drobną kostkę.
Płaczesz już?
Nie płaczę, mężczyźni nie płaczą. A jakbym płakał, to na pewno nie ze wzruszenia, że będzie to takie wspaniałe. Ja po prostu płaczę trochę od cebuli. Dobra, płakałem nad swoim siekaniem cebuli, bo szczerze nie zrobiłem tego najlepiej. Teraz bierzemy sobie michę, otwieramy nasze mięsko, przesypujemy mięsko do miski i dorzucamy cebuli. Okej, tyle wystarczy, nie chcę jej dawać za dużo, bo boję się, że wtedy mogłoby to stracić lepkość. Kolejna rzecz, robimy sobie trochę miejsca na desce i dla smaku wybieramy 3 piękne ząbki czosnku. No dobra, te są małe, więc możemy raczej 4. Teraz na szybko obieramy czosnek. No a teraz siekamy go drobniutko. Coś takiego na spokojnie wystarczy. I czosnek posiekany. Teraz zgarniamy go na kosę i wrzucamy do michy. Teraz musimy sobie wszystko ładnie doprawić. Przyprawy mogą być tak naprawdę dowolne, ale ja pomyślałem, że fajnie byłoby to zrobić o smaku kepsa, więc mamy przyprawę do gyrosa, którą sobie wszystko elegancko zasypujemy. Myślę, że tyle powinno wystarczyć. Teraz musimy zamieszać mięsko. Z racji tego, że nie mam rękawiczek, to niestety będę musiał się trochę pomęczyć nożem i widelcem, więc dajcie mi moment. Przyspieszone tempo. Okej, mięso zamieszane, ale jak widzicie, jest trochę za suche, przez co może nie lepić się najlepiej. Dlatego kiedy wam też wyjdzie za suche, to wystarczy zrobić prostą rzecz. Otóż wystarczy dodać jedno, maksymalnie dwa jajka. Zaczniemy od jednego. Cyk, pyk, no i mieszamy. No i od razu konsystencja się zmienia, ale nie, tu będzie potrzebne jeszcze jedno. No, patrzcie na to, teraz elegancko się klei i powinny nam wyjść z tego naprawdę dobre mięska na patyku. Więc przygotujmy butlę. Mięsko odstawione na bok, a jeżeli chodzi o przygotowanie naszego narzędzia, to sprawa jest prosta. Ucinamy sobie butelkę mniej więcej w tym miejscu, hop, hop, hop dookoła i cyk, gotowe. Oczywiście butelka wcześniej była umyta. Teraz szykujemy sobie talerzyk, szykujemy sobie szklankę, no i może na wszelki jeszcze jeden talerzyk. No a teraz ładujemy mieszankę do naszej butli. No i hop, mięsko załadowane. Dobra, teraz szykujemy sobie kilka patyczków. Szykujemy sobie szklankę. Kładziemy sobie szklankę tak, to tak i wprowadzamy pierwszy patyczek. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Uwaga, wyciskamy, obniżamy butelkę niżej. Ej, to się dzieje. To się chyba uda. Przemo, uda się czy się nie uda? Szybko mów.
Nie uda.
Uda, patrz jak się udaje. To patrz, gościu, jak się udaje! Dobra, do samego końca. Chyba patyk nam się kończy gdzieś w tym miejscu. I proszę bardzo, pierwsze mięsko na patyku, może trochę za krótkie, ale jako tako wyszło. Odłóżmy je sobie, niech sobie tutaj leży i czeka, bo dorobimy jeszcze kilka. Przecież no nie można zjeść tylko jednego takiego dobrego. I elegancko wszystko skończone. Mamy 5 wspaniałych mięsnych patyczków, które Prezentują się naprawdę dobrze. Czas je usmażyć. I oczywiście można to zrobić na zwykłym grillu. My jednak w studiu nie mamy zwykłego grilla, ale za to mamy coś w stylu grilla elektrycznego i z tego też wyjdą doskonale, bo jeżeli na przykład u was w domu pada, to możecie skorzystać również z takiego urządzenia. Rozgrzewanie odpalone na maksa. Teraz bierzemy sobie papier do pieczenia. Ja korzystam z niego, żeby sobie po prostu maszyny nie pobrudzić i za każdym razem jej nie myć. Teraz wyścielamy sobie papierkiem elegancko, składamy go w pół, dociskamy. No i dzięki temu będziemy wiedzieli, ile mamy miejsca na układanie naszego mięska. I myślę, że w zasadzie to możemy już je zacząć układać. Ale żeby nam się nic nie rozleciało, to spróbuję to zrobić jednym sprawnym ruchem. Uwaga! Jak myślicie, rozleciało się czy nie?
Rozleciało.
Na pewno nie. Haha! Nie rozleciało się! Spójrzcie na to, wygranko jest moje! Bardzo delikatnie zamknę, bo nie chciałbym, by nasze mięsko straciło kształt. A teraz dajmy temu chwilę. Jakieś maksymalnie 10 minut obstawiam? No i minęło. Zobaczmy, jak wyglądają nasze mięska. O, i tak, byczku, dobra. Trochę się spłaszczyły, ale zobaczcie na to, wyglądają cudownie. Czas przerzucić je na talerz. Ważne jest to, że się nie pozlepiały i fajnie by było, jakby się jeszcze utrzymały w jednej kupie. Patrzcie na to, idealnie nam się trzyma mięsko, no i super. Dajcie sekundę, przerzucę je wszystkie. I siup, wszystkie przełożone, ale czekajcie, wezmę go jeszcze na chwilę, żeby bliżej wam pokazać. Spójrzcie, to wygląda przecudownie i ultra apetycznie. No to co? Czas przetestować. Pozwólcie, że przetrę szlaki, panowie. Przecież to jest poezja. To jest świetne, ryba musi spróbować.
Tak nieładnie, no.
No testuj.
Dobra, to mogę zabrać.
<laughs> Powiem wam, że dzięki temu przepisowi da się odczuć smak życia. Nawet w Polsce. To jest wspaniałe. <laughs> Okej, teraz lifehack nieco bardziej techniczny, ale niewykluczone, że będzie to jeden z tych lifehacków, które kiedyś mogą nawet uratować wam życie, albo przynajmniej bardzo się przydać, bo nazywa się to wytrych ze spinacza. No i słuchajcie, przejmijmy taką hipotetyczną sytuację, że razem z chłopakami w tym momencie jesteśmy zatrzaśnięci w studio, że ktoś zabrał klucze i nas zamknął. Co mamy zrobić? Dowiedzmy się. No i okej, mamy dwa spinacze i mamy kłódkę. No kłódka i zamek działają względnie podobnie. Jeden musimy taki mieć odgięty, potrzebujemy też obcążek. Okej. Ten sobie prostujemy i na końcu robi taki dzióbek? Tak, taki dzióbek, okej. Aha, dobra, on to tak roluje, dobra. Czyli ten ma być taki pokrzywiony. Ręka jak złamana. No dobra, pokaż, jak to finalnie wygląda. Aha, i drugi ma być taki, dobra. Teraz ten zginam, no i dobra. I wkłada sobie ten pierwszy w taki sposób do kłódki. Aha, i aplikuje ciśnienie, to znaczy nacisk. I ten drugi wsuwa i robi ziu, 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 ziu. I co, i otworzy? Otworzył! Ej, to wyglądało na zarąbiście proste, ale czy jest takie w rzeczywistości? Przekonajmy się. Mamy tutaj dwa spinacze biurowe, jeden zielony, drugi czerwony. Mam również kombinerki. No i teraz zgodnie z instrukcją odginamy pierwszy z nich.
Formując z niego właśnie taką prostą linię. Z tej prostej linii natomiast musimy uformować sobie górki, tak jak to ten pan powiedział. Pozwólcie, że sam się tym pobawię sekundkę i... Okej, za drugim razem, bo za drugim razem, ale wydaje mi się, że wyszło względnie podobnie. Czas na drugi spinacz, z nim będzie prościej. I to dosłownie. Ten czerwony musimy ułożyć w kształt literki L, więc spróbujmy. To musi być bardziej ściśnięte. Teraz tutaj ścisnąć. No i gotowe. Nam wyszło tak, u naszego ziomeczka wyszło tak. Tutaj też wydaje mi się, że mamy bardzo podobną konstrukcję. No to co? Przemo, czas wydostać się ze studia. Drzwi zamknięte na klucz. Klucze zaginęły! Totalnie ich nie ma! I teraz wyobraźcie sobie sytuację. Jesteście zamknięci, ale znacie rozwiązanie. Tyryry, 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 tyry. Mamy dwa wytrychy, jednak te okazały się za duże, więc zrobiliśmy takie same, tylko mniejsze, bo te po prostu nie chciały wejść do zamka. No to co? Zgodnie z instrukcją. Pierwszy pakujemy tu do góry. Powinien wleść. W las. I teraz tym grzebiemy, tym nakładając presję. Grzebiemy. Nakładamy presję. O nie, zgiął mi się wytrych. To nic, naprawię go. Naprawiamy, naprawiamy. Tutaj... No nie, to przecież tu nie ma szans. No wygląda na to, że musimy tu zostać, ale skoro już tu zostajemy, to przetestujmy to samo, ale na kłódce. Wróćmy do studia. Mamy kłódkę i próbujemy robić dokładnie to samo. Wkładamy naszego klipsa w tym miejscu. Musi wleźć do końca. Okej. Nawet wszedł lepiej niż do zamka, to obiecujące. I teraz wkładamy tą pofalowaną część i próbujemy nakładać presję. Nie jest to na pewno łatwa rzecz do zrobienia. Tamten koleś to zrobił w kilku ruchach, ale on miał trochę łatwiej, bo zwróćcie uwagę, że ten koleś miał przezroczystą kłódkę. Ja wam zaraz powiem dlaczego, ale jeszcze pozwólcie, że popróbuję. Klikło, klikło. Na pewno gdzieś kawałek jakby niektóre ząbki zaskoczyły. Kurczę, ale żeby zrobić to do końca, to trzeba naprawdę być niezłym. O, jestem w połowie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Może, może? Coś klikło znowu? Nie, i cofnęło mnie. Kurczę, no jestem gdzieś w połowie, może nawet kawałek za połową, ale wydaje mi się, że w pewnym miejscu utknąłem. Co do tej kłódki, o której wspominałem wam wcześniej. Kłódka zbudowana jest tak, że ma zapadki. No i właśnie to powinno działać tak, że jednym sobie odblokowujemy zapadkę, drugim ją łapiemy, odblokowujemy, łapiemy i tak jak odblokujemy wszystkie, wtedy kłódka się otwiera. A ta kłódka jest przezroczysta, dlatego że jest to kłódka do ćwiczeń i właśnie na takich kłódkach ludzie uczą się otwierać wytrychami różnego rodzaju kłódki, czy też na przykład zamki od drzwi. Skąd to wiem, zapytacie? Wnuk ślusarza, mam to we krwi. A może oglądałem po prostu jakieś filmy na necie? Tak czy siak, nie mogę powiedzieć, że ten lifehack jest zaliczony w moim wykonaniu, aczkolwiek jest on prawdziwy i da się to zrobić, ale wymaga to ogromnej wprawy.
Więc jeżeli komuś z was uda się otworzyć kłódkę i nagra z tego filmik we właśnie taki sposób, to wrzucajcie go koniecznie na naszą grupę. Możecie mi też gdziekolwiek podesłać na DM-a i bardzo chętnie pokażę to w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że dzisiejszy wam się podobał. Jeśli tak, to strzelcie tu jak najwięcej łapek w górę i zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo wtedy możecie znaleźć się na przykład w naszym Hall of Fame i wtedy zobaczycie kolejny odcinek. Jak zostawicie 25 tysięcy łapek, robię fikoła, więc tym bardziej warto zostawić suba. Zapraszam też na poprzednie odcinki i na śmieszneciuszki.pl po fajne ubrania. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!